No hej, witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku króciutko pochylę się nad tematem konwersji samochodów spalinowych na samochody elektryczne. Także oglądajcie. Parę osób zgłosiło się do nas z propozycją konwersji samochodu spalinowego na samochód elektryczny. Dlatego też wywołało to u mnie takie myślenie, zresztą dyskusje też w firmie i z Wiktorią, i z Irminą rozmawialiśmy na ten temat, czy ma to sens, czy nie ma to sensu, kiedy ma to sens. Naszym zdaniem oczywiście jest to totalnie subiektywny materiał, taka powierzchowna ocena sytuacji. Jest parę firm już w Polsce, które zajmują się tego typu konwersjami. Firma, która ma nazwę bardzo podobną do naszej, E V Garage. E V Classics, firma prowadzona przez kolegę, który pracował wcześniej w Tesli i parę innych firm, o których słyszałem i o których wiem. My też się do tego przymierzamy, natomiast naszym pomysłem na konwersję jest używanie gotowych rozwiązań z Tesli, czyli tak naprawdę łączenie Tesli i większości jej systemów z istniejącym pojazdem. Robimy to na podstawie materiałów, które zdobyliśmy we współpracy z jedną z amerykańskich firm, która konwertuje busy, klasyczne busy Volkswagena na przykład, na samochody elektryczne. I teraz może wracając już do samego sedna, czy ma to sens, czy nie ma to sensu. Więc przede wszystkim raczej od strony finansowej absolutnie nie ma to sensu w sytuacji współczesnych spaliniaków. No bo do ceny współczesnego spaliniaka dołożymy jeszcze dosyć duży koszt konwersji, i ten, a ten samochód na wartości przez to nie zyska, więc jest to wtedy tylko i wyłącznie uzasadnione, kiedy mamy i niesamowicie głęboki sentyment do tego pojazdu, którym akurat się poruszamy. Ale abstrahując, jeżeli nie macie głębszego sentymentu do samochodu o niskiej wartości, to jego konwersja na samochód elektryczny sensu mieć nie będzie. Więc raczej w ten sposób z tego samochodu nie uratujemy. Aczkolwiek z drugiej strony w Stanach Zjednoczonych jest bardzo duży rynek już konwersji e, samochodów klasycznych czy muscle carów. Są już nawet gotowe kity, gdzie tak naprawdę wkłada się e, gotowy, gotowy, gotowy silnik z inwerterem, który pasuje idealnie do jakichś tam modeli Chevroleta. E, są już przystosowane do przekładni, także to jest e, taki, nazwijmy to, plug and play. Wczoraj, dokładnie, żeby też zostało to na przyszłość, piątego września, byłem na targach Consumer Electronics w Berlinie i tam przy okazji też było już trochę tematów związanych z elektromobilnością, no bo ten temat w ogóle zaczyna jakby się rozprzestrzeniać na wiele jakby gałęzi przemysłu i w ogóle naszej, naszej codziennej działalności. I widziałem tam Rolls-Royce'a skonwertowanego na samochód elektryczny, wyobraźcie sobie. W sumie nie udało mi się tego sfotografować, ale na stoisku jest jednego z producentów A G D, który przy okazji jest dostawcą też ładowarek systemowych. Był właśnie Rolls-Royce przerobiony na auto elektryczne. Także i ja uważam, że takie właśnie konwersje mają jak najbardziej głęboki sens, bo one powodują, że ten samochód jakby uzyskuje drugie życie i staje się ultraekologiczny. Także te, no i przy okazji jakby dodatkowe życie w kontekście jakby osiągów też otrzymuje, no bo jak sami wiecie, samochody elektryczne na odpowiednich platformach no, dostaną też nowego kopa, mówiąc w cudzysłowie.
Więc uważam, że konwersja klasyków na samochody elektryczne jest to coś, co będzie naprawdę mocno się rozwijać i czym być może my też będziemy chcieli się częściowo zająć, e, chociażby z ciekawości. Bo moim zdaniem bardzo fajnym rozwiązaniem będzie przeszczepienie Tesli do samochodu, czyli jakby przeszczepienie wszystkich możliwych systemów z Tesli do klasycznego samochodu elektrycznego. To jest coś, co mnie naprawdę kręci i chciałbym to spróbować zrobić. Więc jak tylko znajdziemy odpowiednią platformę, to będziemy też tym się zajmować. Współpracujemy też trochę, tak jak mówiłem, z firmą E V Classic, dostarczaliśmy im przewody wysokiego napięcia. Chłopaki nauczyli się sterować silnikami w Tesli. Ja osobiście uważam, że lepiej jest zastosować gotowe rozwiązania, które są po prostu w Tesli dostępne. Dodatkowo, wracając do tematu, jakby dlaczego uważam, że klasyki. Sam jeździłem kiedyś takim samochodem, co prawda oczywiście ciężko mówić tu o klasyce, ale jest już to w pewnym sensie klasyk. Jeździłem UAZ-em, czyli radzieckim samochodem terenowym. I co muszę powiedzieć, te archaiczne silniki wydają naprawdę archaiczne też dźwięki i są w ogóle bardzo słabe, tak? No, ten silnik od UAZ-a, jeżeli dobrze pamiętam, w najlepszej konfiguracji miał siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych, co na tą masę pojazdu to było strasznie mało. Więc wydaje mi się, że konwersje elektryczne będą też ratunkiem dla tych samochodów i jakby sposobem na dostosowanie ich do funkcjonowania w obecnych warunkach drogowych. Bo te samochody naprawdę, no one wydają straszne dźwięki, palą gigantyczne ilości paliwa, smrodzą i to już na, i to naprawdę smrodzą bardzo niekiedy te auta. A są silniki gaźnikowe, gdzie, które wymagają regulacji, dbania. Oczywiście są ludzie, którzy się tym pasjonują i super. Ja też się takimi rzeczami tam kiedyś pasjonowałem, ale w tej chwili uważam, że drugie życie dla samochodu klasycznego to jest właśnie konwersja na elektryka. Kolejną płaszczyzną, na której dokonuje się modyfikacji samochodów spalinowych, nazwijmy to, bo nie klasycznych, na samochody elektryczne, to jest transport. I mówimy tu o transporcie ludzi, bo dosyć słyszałem o firmach, które konwertują busy na samochody elektryczne na bazie tylnego silnika z Tesli, tego dużego z pierwszych esek i na bazie baterii z Tesli. <clears throat> I te samochody dzięki temu są dużo bardziej oszczędne, no i oczywiście też i ekologiczne. A druga sprawa to transport, tak? Czyli samochody dostawcze, które też są konwertowane na, na bazie Tesli głównie, na samochody elektryczne. I to dzięki temu tańszym sumptem uzyskuje się samochód elektryczny, niż gdyby się kupowało gotową platformę, bo gotowe platformy elektryczne są po prostu drogie. I to też jest moim zdaniem przyszłość, czyli busy, autobusy, ciężarówki i przeróbka na samochody elektryczne. I w tych dwóch gałęziach na tą chwilę widzę sens konwersji. In, innego sensu konwersji na tą chwilę nie widzę. Gdybyście ty, wy mieli jakiekolwiek pomysły, prośba o zażartą dyskusję na dole, bo sami w tym temacie jesteśmy jeszcze, zastanawiamy się tak naprawdę, jak do niego podejść, aczkolwiek mamy, tak jak powiedziałem, chrapkę na to, żeby zająć się też konwersjami. Raczej na zasadzie jakby dodatkowego projektu, jak otworzymy nową lokalizację, to po prostu jedno stanowisko przeznaczymy na takie bardzo, bardzo długoterminowe projekty, gdzie będziemy po parę miesięcy coś robić. No bo tak jak obserwuję, czy E V Garage, czy kogokolwiek innego, kto robi te, te konwersje, to zajmuje bardzo dużo czasu. I żeby na, po prostu nie uważam, żeby, żeby była możliwość zarobienia na tym na razie pieniędzy, raczej byśmy potraktowali to hobbystycznie. Czyli na przykład może pierwszą konwersję zrobimy po prostu dla siebie.
Także cóż mogę powiedzieć, więcej na ten temat i nie wiem, i nie umiem się wypowiedzieć. To jest moje zdanie w kontekście konwersji samochodów spalinowych na elektryczne, w szczególności klasycznych, tak jak mówiłem. Um, dziękuję Wam za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie i wspierajcie nasz kanał. Zapraszam do dyskusji.